Ukochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, gdy ogień spada z nieba, nie budzi to specjalnie pozytywnych skojarzeń. Nasi ojcowie i matki zapalali gromnice, żeby się przed nim ustrzec. Nawet obecnie zdarzają się jeszcze pożary spowodowane uderzeniem pioruna. Ogień z nieba kojarzy się również z wojną. Całe miasta płonęły w wyniku nalotu podczas II wojny światowej. Warszawa, Coventry, Drezno. Postać ognia z nieba przybierają również wybuchy wulkanów. Dla nas to tylko opowieści pełne grozy, filmy katastroficzne, ale już dla mieszkańców Indonezji czy nawet południowej Italii możliwa rzeczywistość. Gdy jednak w dniu Pięćdziesiątnicy dał się słyszeć z nieba szum, nad głowami zalęknionych uczniów Jezusa pojawił się zgoła inny ogień. Był to ogień miłości Bożej. Zstąpił obiecany Duch Święty i przemienił wszystko. Prości mieszkańcy Palestyny stali się mężnymi apostołami. Dojrzały do Bożej interwencji świat poddawał się stopniowo przemieniającej sile chrześcijaństwa. Działy się cuda, których nikt nigdy wcześniej nie widział, jak miłość, która zwycięża nienawiść. I dzieje się tak również i dzisiaj, choć czasem wydaje się nam, że Bóg o nas zapomniał, że fala bezbożnictwa w końcu i nas zaleje, a my i nasze rodziny jesteśmy coraz słabsi. Tracimy ducha, stygniemy jak lawa w zetknięciu z zimnymi falami oceanu. Pamiętam, jak w 1983 roku wracałem z pierwszego stopnia rekolekcji oazowych w Brzegach koło Bukowiny Tatrzańskiej. Oddałem się wtedy, jak to na takich rekolekcjach bywa, Panu Jezusowi jako Panu i Zbawicielowi. Byłem tak rozgrzany duchowo, że nie miałbym nic przeciwko temu, żeby w tym momencie zakończyć swój żywot, najlepiej w jakiś bardzo spektakularny sposób, na przykład podczas wypadku autobusu Lux jadącego z Zakopanego do Gliwic.
W drugiej zwrotce piosenki oazowej Zbawienie przyszło przez krzyż jest takie zdanie: nie musisz ginąć już dziś, lecz ukrzyżować swe serce. Okazuje się, że na to nie byłem jednak gotowy. Codzienność skrzeczy, mówi polskie przysłowie. Codzienność to ranne wstawanie i te same czynności, które nie zawsze przynoszą satysfakcję. Przyjęte początkowo ochoczo dobrowolne zobowiązania stają się z czasem ciężarem. Kiedyś to byłem bliżej Boga, byłem ministrantem, byłam bielanką, lubiłem chodzić do kościoła, fajnie było jeździć na rekolekcje. Gdy klękałem przed Najświętszym Sakramentem, to mógłbym tak klęczeć przez całą noc. Później lata mijają, a mój kościół parafialny jest coraz dalej i dalej. Z młodzieńca, dziewczyny o twarzy aniołka robi się stary dziad, stara baba, co już nie wie, która jest ręka prawa, a która lewa. Jest im wszystko jedno. Nie ma co się dziwić, że Pan Bóg nie potrafi na to spokojnie patrzeć. Jak to widzę się, to aż się we mnie gotuje, zdaje się mówić. Dlatego właśnie zabrał świętej Marii Małgorzacie Alacoque jej oziębłe serce i włożył w swoje, jak do pieca indukcyjnego. I to jest właśnie głównym celem nabożeństwa do serca Jezusowego, doprowadzenie dusz oziębłych do ukochania Jezusowej miłości, rozpalenie w nich ognia. Nie myślcie sobie jednak, że Pan Bóg kierował się tylko emocjonalnym impulsem. Ma On misterny plan, bardzo misterny plan do przeprowadzenia. Nasza święta w liście do siostry Barsz, wizytki, ukazała trzy zamysły Zbawiciela wyjaśniające, dlaczego żądał kultu do swego Najświętszego Serca. Pierwszym było przyciągnięcie do Niego zatwardziałych serc i uchronienie ich od wiecznej zguby.
Nie lubimy ich. Gdy patrzymy na nich, wychylających się z ekranów telewizora podczas wieczornych wiadomości, to nam się wszystko w kiszkach przewraca. Owszem, kiedyś nawet chodzili do kościoła, pochodzą z regionów Polski nacechowanych tradycyjną pobożnością. Dzisiaj są zapiekłymi antyklerykałami, zwolenniczkami aborcji. Wyśmiewają ludzi wierzących, bezczeszczą świątynię, nie szanują żadnej świętości. Niejeden powiedziałby, zostawić ich samych sobie, niech sczezną w swoich grzechach, sami są sobie winni. Miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Tak będziecie synami Ojca waszego, który jest w niebie, ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi. Bądźcie doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. A może jest to mój ojciec, moja matka, brat, siostra, syn, córka. Już tyle lat pije, łajdaczy się, nie wychodzi z więzienia za kradzieże, rozboje. Krew z mojej krwi, ciało z mojego ciała. Kiedyś nosił mnie na rękach, uczyła zawiązywać buty. Czułem się w ich towarzystwie bezpiecznie. Nikt nie zasługuje na obojętność. Najświętsze Serce Jezusa pragnie również ich rozgrzać, zapalić. Czy wolno nam zasmucać naszego Pana naszą ludzką sprawiedliwością? Pewien ksiądz mawiał, że podczas spowiedzi daje penitentom małe pokuty, później zaś sam spędza długie godziny na czynach pokutnych, wynagradzając sercu Jezusa grzechy swoich penitentów. Znam pewną matkę, która pości o chlebie i wodzie w intencji córki, która wciąż nie może odnaleźć swojej drogi do Boga, broni się rękami i nogami przed Bożą łaską. A mówią, że Europejczyków już nic nie uratuje.
Drugim celem, jaki Bóg stawia przed kultem Najświętszego Serca Pana Jezusa, jest doprowadzenie osób żyjących we wspólnotach zakonnych do początkowej gorliwości i miłości wzajemnej. Kim dla was jesteśmy, my, redemptoryści? Kim dla was są siostry zakonne? Znakiem. Gdy na kimś mi zależy, a ten cierpi, dzwonię do sióstr i proszę, by się za niego modliły. Gdy bliski mi człowiek oddalał się od Boga, próbowałem go skontaktować z redemptorystą, ojcem Stanisławem Mikrutem, bo uważałem go za specjalistę od Boga. Cieszymy się, gdy nasze ulubione siostry znane są z życzliwości i świętości życia. Benedyktyni z gór Atlasu byli azylem, dawali poczucie bezpieczeństwa nawet muzułmańskim mieszkańcom okolicznych wiosek, gdy dokoła szalał terror islamski. Zakonnicy i zakonnice mają być znakiem obecności Boga wśród ludzi, znakiem, że Bóg wystarczy. Nie bez kozery są wysyłani tam, gdzie są największe potrzeby, gdzie Kościół jest w największej potrzebie, gdzie ludzie nie znają jeszcze Chrystusa. Najważniejszym ich zadaniem jednak jest posłuszeństwo i oddawanie się na wyłączną własność Bogu. Mocni w wierze, radośni nadzieją, rozpaleni miłością, płonący gorliwością, świadomi własnej słabości, wytrwali w modlitwie, redemptoryści, jako mężowie apostolscy i prawdziwi uczniowie świętego Alfonsa, idąc radośnie za Chrystusem Zbawicielem, uczestniczą w Jego misterium i głoszą je przez ewangeliczną prostotę życia i przepowiadania, a także przez wyrzeczenie się samych siebie i przez gotowość podjęcia wszelkiego trudu, aby nieść ludziom obfite odkupienie. Do tego zobowiązaliśmy się w naszych konstytucjach. My, redemptoryści. Gdybyście przypatrzyli się regułom życia także innych zakonów, odnaleźlibyście również wzniosłe zapisy. Trudno się więc dziwić, że sercu Jezusowemu zależy, abyśmy byli im wiernie. Chcielibyście nas takimi mieć?
Trzeci cel dotyczy tych wszystkich, którzy podejdą poważnie do kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa, dla których stanie się on szczególnie drogi. Według słów Jezusa przekazanych przez świętą Małgorzatę Marię Alacoque, Chrystus pragnie, by wyzbywali się egoizmu, byli pokorni, mieli czyste intencje, uzgadniali swoje działanie z wolą Bożą, całkowicie zaufali Bogu i godzili się na cierpienia na wzór Chrystusa. To bardzo poważne wymagania, zaproszenie do wielkiego dzieła zarazem. Nie wystarczy bowiem nieść sztandary z obrazem przedstawiającym Najświętsze Serce Pana Jezusa. Potrzebne jest jeszcze osobiste zaangażowanie i pragnienie zwyciężania świata dla Boga. Cesarz Konstantyn, gdy wyruszał przeciwko Maksencjuszowi pod sztandarami z imieniem Chrystusa, prowadził ze sobą wyćwiczonych w bojach, zmotywowanych żołnierzy. Jeżeli chcemy być głosicielami Chrystusowego serca, musimy ćwiczyć nasze ciało i ducha. Drodzy bracia i siostry, jesteście blisko Chrystusa. Życie nie oszczędza wam jednak zawodów, być może brakuje również pokoju w waszych domach. O ten pokój prosicie tak często w nieustannej nowennie. Niech to was jednak nie zniechęca. Gdy człowiek chce oddać swoje serce Jezusowi, nie przestanie cierpieć, nie przestanie wieść sporów z najbliższymi. Gdy jednak będzie swoje życie łączył z Chrystusem, zwycięży. Miłość Boża zwycięży. Amen.